Cześć, dzisiaj testuję Miller Harris La Fumee Arabie. Nie wiem, czy mogę to nazwać perfumami dnia, bo minęło zaledwie 4 godziny, ja już nic nie czuję, także jeszcze się pewnie uraczę czymś jeszcze dzisiaj. Natomiast no, postanowiłam zużyć tą próbkę, ja już wcześniej testowałam sobie te perfumy na nadgarstku, ale dzisiaj po prostu zużyłam tą próbkę globalnie. Muszę Wam powiedzieć, że otwarcie tych perfum jest naprawdę bardzo ładne. W ogóle przez cały czas trwania one są bardzo ładne, tylko trochę brakuje mi tutaj mocy i trwałości. Nie wiem, może to jest kwestia ilości aplikacji. Na początku to się otwiera tak trochę jakby kakaowo, przyprawowo. Kojarzy mi się trochę z Serge Lutens Le Fumé, Écrin de Fumée. Coś mniej więcej w tym stylu idzie. Potem dochodzi więcej takich dymnych nut. Robi się to takie bardziej przyprawowe i coraz bardziej wyczuwam ten kardamon, który tutaj jest. Po tych mniej więcej pół godzinie, godzinie te perfumy robią się naprawdę takie bardzo spicy. Ten kardamon robi się coraz bardziej ostry. No i w pewnym momencie nawet myślałam, że może tutaj jest kumin czy kmin, bo no ma takie trochę nutki, wiecie, ostrawe, potowe trochę, kojarzące mi się no po prostu z kuminem. Także bardzo mocno wybrzmiewa ten kardamon, jest taki dosyć ostry. Natomiast po mniej więcej 2,5-3 godzinach ten zapach robi się bardzo blisko skórny, bo ja go sobie zaaplikowałam i całościowo, i tutaj na przedramiona, także wąchałam wszędzie. I on już po sam koniec, kiedy robi się taki bardzo, bardzo blisko skórny, to jest przyjemnie taki waniliowy. Ja bym go koniec końców nazwała taką dymną wanilią. Tylko mówię, początek jest przepiękny, czuć te przyprawy, czuć ten kardamon, lekki taki dymek, wszystko jest takie bardzo ciekawe, takie rzeczywiście troszeczkę w orientalnym stylu, ale dużo bardziej wyważone, z klasą, eleganckie. Mówię, to wygasanie też jest piękne, taka bardzo przyjemna, dosyć wytrawna wanilia, wciąż słodka, wciąż ciepła, ale nie przesłodzona i taka może delikatnie dymna, także bardzo przyjemnie się to nosi. No niestety to jest zapach dosyć krótkotrwały, przynajmniej u mnie on dosyć szybko zniknął, dosyć szybko stał się blisko skórny, a teraz po tych 4 godzinach ja praktycznie w ogóle już na skórze tych perfum nie czuję, także mówię, trochę mi tutaj brakuje mocy, ale do testów warte, bo wydaje mi się, że naprawdę zapach był piękny.